Na skrzyżowaniu doszło do kolizji dwóch samochodów osobowych. Sprawcą był jeden z kierowców, który nie zastosował się do zasad bezpieczeństwa i wymusił pierwszeństwo. Nie było osób poszkodowanych. Nasze działania polegały na uprzątnięciu samochodów i ich pozostałości ze skrzyżowania. W akcji uczestniczyły dwa zastępy i dziesięciu strażaków.
Co się stało? Czy ktoś trafił do szpitala? Kto jest winny? Czy kierowcy byli trzeźwi?
Do zdarzenia doszło na skrzyżowaniu ulic Jagiellońska z ulicą Piłsudskiego. Kierujący pojazdami byli trzeźwi, nikt w wyniku tego zdarzenia nie odniósł obrażeń. Trwają czynności, żeby usunąć, uprzątnąć pojazdy z miejsca zdarzenia oraz rozliczyć wykroczenie i doprowadzić zdarzenie do końca.
A co było przyczyną tego wy- wypadku, tej ko- kolizji?
Przyczyną zdarzenia było nieustąpienie pierwszeństwa na skrzyżowaniu.